Cześć, z tej strony Daniel Olszewski. Dzisiaj zapraszam Was na wideo recenzję H T C Desire dwadzieścia Pro. H T C Desire dwadzieścia Pro to najnowszy produkt od tajwańskiego producenta, który ostatnimi czasy rzadko pojawia się na salonach. Tak naprawdę od dwa tysiące siedemnastego roku w Polsce nie pojawił się żaden nowy smartfon z H-, logo H T C na obudowie. E, warto przypomnieć, że H T C to jest to producent telefonów komórkowych, który ma ogromne doświadczenie. Na rynku pojawili się wiele lat temu, produkowali smartfony najpierw z Windows Mobile, które były palmtopami. W, doba, w dobie zwykłych klawiszowych Nokii H T C miało już pełnoprawne palmtopy, które miały mnóstwo możliwości, takie jak na przykład nawigacja G P S. Później pojawiły się, e, smartfony z Androidem. H T C jako pierwsze we współpracy z Googlem zaprojektowało H T C Dream, pierwsze urządzenie pracujące pod kontrolą Androida, które pojawiło się na rynku w dwa tysiące ósmym roku. E, w Polsce telefon ten znaliśmy jako Era G jeden, sprzedawany był w-, przez operatora Era na wyłączność, obecnie jest to oczywiście T-Mobile. No i H T C na pewien moment znikło z rynku, e, znaczy z rynku smartfonów, bo nadal produkował urządzenia V R, mam H T C Vive. E, no i inżynierowie sobie tutaj co nieco przemyśleli i powrócili do nas z takim niezwykle ciekawym produktem, jest to H T C Desire dwadzieścia Pro. I warto od razu powiedzieć, że Desire, tak jak ostatnie kilka lat temu, seria Desire to nie są flagowce, to jest średniak i tutaj w przypadku dwadzieścia Pro, niech Was Pro w nazwie nie zmyli, to nie jest smartfon ani flagowy, ani drogi, co wbrew pozorom jest bardzo dobrą wiadomością. Bo jak tak poużywałem Desire dwadzieścia Pro, to uważam, że jest to smartfon, który idealnie, e, sprawdzi się dla każdego użytkownika, który, e, nie wymaga tutaj super, e, aparatu czy najwyższej wydajności, a po prostu chce mieć przyzwoity telefon za niewielkie pieniądze. Przechodząc do specyfikacji technicznej, tutaj dokładną specyfikację techniczną, e, znajdziecie w naszej pełnej recenzji tekstowej, która znajduje się na witrynie P C World kropka p l. Link znajdziecie w opisie. E, najważniejsze to powiem, że ekran ma sześć i pół cala, jest to I P S L C D z niewielkim wycięciem Full H D plus. Mamy procesor Snapdragon sześćset sześćdziesiąt pięć wykonany w jedenastu nanometrach, a także mamy sześć gigabajtów pamięci operacyjnej i sto dwadzieścia osiem gigabajtów wbudowanej pamięci masowej. Warto zwrócić uwagę na to, że, e, Desire dwadzieścia Pro posiada, e, pojemny akumulator pięć tysięcy miliamperogodzin z szybkim ładowaniem w standardzie Quick Charge trzy zero. E, Na pleckach znajdziemy też aż cztery aparaty, główny czterdziestoośmiomegapikselowy, ośmiomegapikselowy obiektyw ultraszerokokątny oraz dwie matryce pomocnicze o rozdzielczości dwóch megapikseli. Jest to obiektyw depth, czyli głębi, a także makro do, e, makrofotografii, czyli zdjęć z bliskiej odległości. Oczywiście producent tutaj nie zapomniał o N F C i warto nadmienić, że nie zapomniano też o gnieździe słuchawkowym jack trzy i pół milimetra. Mówiłem o tym, że Desire dwadzieścia Pro, mimo tego, że ma Pro w nazwie, to wcale nie jest flagowcem i to jest widoczne też w cenie. E, smartfon dostępny będzie w Polsce w dwóch kolorach. My tutaj mamy, e, czarny, będzie też niebieski, one mają swoje nazwy handlowe Smoky Black i Pretty Blue. E, oba te smartfony wyceniono na tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Oznacza to, że H T C celuje w dosyć z-, gęsty segment, ponieważ średniaki od tysiąca do tysiąca pięciuset złotych to obecnie jeden z najbardziej, e, kupowanych przez polskiego konsumenta. No i sprawia to, że Desire dwadzieścia Pro nie będzie miał łatwego zadania, bo konkurował będzie między innymi z Realme sześć, z P czterdzieści Lite, z Samsungiem Galaxy A czterdzieści dwa czy chociażby z Redmi Note dziewięć Pro. Czy sobie poradzi z tą konkurencją? Myślę, że będzie miał e, ułatwione zadanie, ponieważ ma naprawdę jedną funkcję, która jest e, super e, i na pewno Wam się spodoba. Ma też kilka innych mocnych stron, o których dowiecie się za chwilę z dalszej części. H T C nie zmieniło zestawu sprzedażowego, który, w którym dosta-, z którym dostarczany jest smartfon i to tak naprawdę wyszło na dobre Desire dwadzieścia Pro, ponieważ w zestawie otrzymamy słuchawki, których, e, słuchawki takie zwykłe z jackiem, z mikrofonem i z przyciskiem. One do rozmów i do, do słuchania okazjonalnego muzyki w zupełności wystarczą. Mają oczywiście złącze słuchawkowe jack trzy i pół milimetra, ponieważ smartfon nie posiada i to jest też bardzo dobra wiadomość, o tym już mówiłem. Razem z tymi słuchawkami, które coraz rzadziej pojawiają się w zestawach sprzedażowych, otrzymamy ładowarkę. To jest osiemnastowatowy zasilacz z Quick Charge trzy zero, dostarczany z kabelkiem U S B typu A do U S B typu C. Poza tym, no oczywiście znajdziemy skróconą instrukcję obsługi oraz igłę do wyjmowania tacki na karty SIM. H T C Desire dwadzieścia Pro, jak już widzieliście, on z tyłu ma bardzo ciekawy wzór. I tutaj przechodząc już do wyglądu, należy nadmienić, że Desire dwadzieścia Pro wygląda jak znacznie droższe urządzenie. E, wszystko za sprawą, e, tego wzoru na pleckach, który powoduje, że naprawdę urządzenie wyróżnia się spośród innych smutnych, białych bądź czarnych konstrukcji. Tutaj mamy takie pionowe pasy srebrne przeplatane z czarnymi, e, cieńszymi paskami, które powodują, że smartfon wygląda bardzo fajnie, bardzo ciekawie i bardzo intrygująco, a jednocześnie nie jest taki nachalny, nie jest to żadna ostra czerwień, e, bądź, e, jakiś kolor, który powodowałbym, że słabo byłoby się pokazać z Desire dwadzieścia Pro na jakimś biznesowym spotkaniu. Z tyłu na pleckach znajdziemy pionową obudowę obiektywów, w środku znajdziemy aż cztery aparaty. Ona nieco wystaje, e, poza obrys, ale nie powoduje tutaj, że smartfon, e, lata po stole, nie ma też problemu, ja bym się nie obawiał, że ona się, e, uszkodzi łatwo bądź porysuje. Obok niej umieszczono fizyczny czytnik linii papilarnych, jest to świetna wiadomość, ponieważ on działa dużo lepiej niż te czytniki wbudowane w ekran, na przykład Samsungu Galaxy A pięćdziesiąt. To i nawet jak, e, naszym palcem nie przykryjemy całej powierzchni sensora, to nie ma problemu z odblokowaniem. E, czytnik poradzi sobie też nawet jak będziemy mieli lekko zapocony bądź wilgotny palec. Nieco niżej znajdziemy logo H T C, no i też potrzebne logotypy, które są niezbędne, aby urządzenie mogło być sprzedawane w naszym kraju. Ramka urządzenia wykonana jest co prawda z plastiku, ale jest on bardzo wysokiej jakości i ma takie fajne pionowe wcięcia, e, szlify na, na dłuższych bokach. Z lewej strony znajdziemy sobie tackę na kartę SIM, kartę pamięci, a z drugiej po przeciwległej znajdziemy włącznik, a także przyciski do regulacji głośności. I tutaj warto nadmienić, że ten włącznik ma taki śmieszny żółty kolor, to jest, e, akcent stylistyczny, który widać też na pleckach tutaj na obudowie obiektywów. Z przodu znajdziemy sześć i pół calowy ekran o rozdzielczości Full H D dwa tysiące trzysta czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt i, e, o proporcjach dziewiętnaście i pół do dziewięciu, czyli taki typowy klasyk. E, jest to panel I P S L C D bardzo wysokiej jakości, o niemalże nieograniczonych kątach widzenia. Mamy tutaj niewielką, e, niewielki aparat umieszczony w lewym górnym rogu. On zupełnie nie przeszkadza w użytkowaniu, jest bardzo sensownie rozlokowany przy samej krawędzi, więc też nie zabiera nam belki powiadomień.
O ekranie mogę powiedzieć tyle, że co prawda nie ma H D R dziesięć czy jakichś super zaawansowanych algorytmów do poprawy jakości wyświetlanego obrazu, ale bardzo przyjemnie się na nim ogląda na przykład Netflixa, co jest jeszcze przyjemniejsze z super pojemną baterią. Nie ma też problemu z użytkowaniem w bardzo jasnych, jasnym otoczeniu, maksymalna jasność jest bardzo zadowalająca, tak samo jak w nocy możemy sobie ją bardzo nisko ustawić i praktycznie ekran teraz, jak ja ustawiłem na minimum, to jest niemalże niewidoczny. Jedyne, do czego mogę mieć zastrzeżenie, to do systemu automatycznej usta- automatycznego ustawiania jasności. On działa nieco za agresywnie. Oznacza to, że zawsze muszę sobie lekko podwyższyć jasność, żebym miał komfort korzystania z urządzenia. Ale poza tym to myślę, że to zostanie wyeliminowane razem z kolejnymi aktualizacjami oprogramowania. My tutaj też mamy smartfon w, jeszcze przed premierą, więc to na pewno zostanie poprawione. Przechodząc płynnie do tego oprogramowania, to Desire dwadzieścia Pro pracuje pod kontrolą niemalże czystego Androida dziesięć z poprawkami datowanymi na pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego. Tutaj nagrywamy recenzję na początku sierpnia. H T C od siebie postanowiło dodać tylko widget i aplikację aparatu, a także zmodyfikowane, zmodyfikowane nieco, zmodyfikowano w sumie tylko ikonkę ustawień, bo same ustawienia są identyczne jak w Androidzie dziesięć. To, że smartfon nie ma bloatware, jest świetną informacją, ponieważ działa dużo lepiej od konkurencji. Nie mamy tutaj zbędnych programów, algorytmów, a także dodatkowych usług działających w tle, co powoduje, że te sześć gigabajtów pamięci operacyjnej RAM, a także procesor Snapdragon sześćset sześćdziesiąt pięć świetnie sobie spra- się sprawdzają i nawet jeżeli uruchomimy sobie jakąś grę bardziej wymagającą, to też nie ma z tym problemu. Grałem zarówno w Asfalta dziewięć, jak i w jakieś inne prostsze planszówki i one świetnie działają, żadnych przycięć też nie ma podczas korzystania z systemu, a wiele gigabajtów pamięci operacyjnej powoduje, że możemy sobie przechodzić między aplikacjami, nie ma problemu z przeładowywaniem się jakichś stron, witryn w Chromie czy, czy aplikacji. Więc to na plus, na plus też pewnie e, szybkie aktualizacje do kolejnych wersji w związku z tym, że tutaj nie mamy nakładki e, producenta. E, żałować możemy trochę, że nie ma H T C Sense. Tak, H T C kiedyś słynęło z tego, że miało bardzo rozbudowaną nakładkę, ale z drugiej strony ona była bardzo też obciążająca dla systemu i powodowała, że te smartfony czasami pracowały gorzej, więc e, dla mnie finalnie fajnie, że tutaj jest czysty Android, ponieważ każdy sobie może zainstalować co chce, a zawsze mamy tą płynność e, działania. Kolejną rzeczą, o której warto powiedzieć i która się wiąże z oprogramowaniem, jest to bezpośrednio wydajność. Tak jak mówiłem, jest to Snapdragon sześćset sześćdziesiąt pięć, czyli średniopółkowy S O C, e, system on chip z procesorem Adreno, który ma sześć gigabajtów RAMu do pomocy, e, i szybką pamięć E M M C pięć jeden. Taki zestaw powoduje, że w benchmarkach faktycznie Desire dwadzieścia Pro królem wydajności nie jest, ale plasuje się gdzieś po środku stawki i to nie o to chodzi, ponieważ benchmarki to jedno, a realne użytkowanie to drugie. Cyferki zobaczycie sobie w pełnej recenzji tekstowej na P C World kropka p l, gdzie link macie w opisie. A ja mogę Wam powiedzieć, że ja jestem zadowolony z wyników testów syntetycznych, a jeszcze bardziej zadowolony jestem z tego, jak smartfon działa na żywo i jak go poużywamy. Kolejną kwestią, którą warto poruszyć, jest to aparat. H T C chwali się, że Desire dwadzieścia Pro posiada flagowy aparat. E, łącznie urządzenie posiada aż pięć obiektywów.
Na pleckach znajdziemy czterdziestoośmiomegapikselowy aparat główny z przysłoną jeden osiem P D A F i to głównie nim będziemy wykonywać fotografię. Mamy też trzy matryce pomocnicze, ośmiomegapikselowy obiektyw ultra szerokokątny, dwumegapikselowy obiektyw makro, a także dwumegapikselowy sensor głębi. Ja mogę powiedzieć, że te aparaty sprawdzają się dobrze w użytkowaniu codziennym, nie ma tutaj problemu, zarówno w dzień, jak i w nocy wykonamy przyzwoite zdjęcia. Nie jest to poziom flagowców, ale Desire dwadzieścia Pro na tle konkurencji nie ma się czego wstydzić. Zresztą ocencie sobie sami na zdjęciach, które się teraz pojawiają jako przebitki. Z przodu znalazło się miejsce dla dwudziestopięciomegapikselowego aparatu do selfie. On również jest bardzo dobrej jakości. Mogę nawet powiedzieć, że byłem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, jakie fotki robi, jak się sprawdza podczas jakichś krótkich wideorozmów na Skype'ie czy Messengerze. Więc w dobie <laughs> pandemii koronawirusa na pewno Desire dwadzieścia Pro pozwoli nam łatwiej komunikować się z naszymi znajomymi i rodziną. A pozwoli nam też długo pracować z dala od gniazdka, ponieważ takim głównym killer featurem Desire dwadzieścia Pro wcale nie, jest, nie są te plecki, nie jest ten wygląd, dopracowane oprogramowanie, tylko bardzo pojemna bateria i świetnie zoptymalizowane oprogramowanie, które pozwalają wyciągnąć dwa dni intensywnej pracy bądź nawet weekend z dala od gniazdka, jeżeli trochę ograniczymy korzystanie ze smartfona. pięć tysięcy miliamperogodzin z energooszczędnym procesorem Qualcomma i czystym Androidem sprawiają, że ten smartfon działa bardzo dobrze, jeżeli chodzi o czasy pracy na baterii. W teście odtwarzania wideo wytrzymał aż piętnaście godzin trzydzieści cztery minuty. Jest to trzeci wynik w historii naszego testu. I tutaj warto powiedzieć, że lepsze rezultaty osiągnęły głównie bardzo, bardzo tanie urządzenia, które mają słabe procesory i też pojemne baterie. I tam to łatwiej działa niż w przypadku takich już średniaków. Więc to potwierdza, że bateria jest naprawdę świetna. Świetne jest też szybkie ładowanie, mam osiemnaście watów, czyli standard w tej klasie. Szybko nam naładuje smartfon od zera do stu procent. I tutaj powoli już zmierzamy się do podsumowania. Ja podczas testów doszedłem do takiego wniosku, że czego można chcieć więcej od zwykłego smartfona, ponieważ Desire dwadzieścia Pro, mimo tego Pro w nazwie, nie aspiruje do bycia ani najlepszym, ani też najdroższym, więc jest to taki smartfon, który został przemyślany dla typowego konsumenta i mam wrażenie, że zostało to zrobione bardzo dobrze, ponieważ przeciętny użytkownik, przeciętny użytkownik smartfona, przeciętny potencjalny kupujący smartfona wcale nie patrzy na wyniki testów syntetycznych, bardziej patrzy na cyferki w cenie. Tutaj mamy dosyć przystępną cenę tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Mamy też ciekawy aparat, co też jest bardzo ważne. No, ta czterysta osiem megapikselowa matryca naprawdę daje sobie radę. Mam nadzieję, że trochę zmodyfikowane zostanie oprogramowanie aparatu, ponieważ ono czasami potrafi zwolnić, ale mówię Wam, to, to jest to urządzenie, które testujemy przed premierą, więc na pewno się jeszcze poprawi. E, pozytywnie zaskoczyła mnie bardzo bateria i to jest naprawdę świetne, że, że ten smartfon <laughs> trzyma niemalże jak stara Nokia, ponieważ e, mi smartfony wytrzymują najczęściej niecały dzień, a tutaj spokojnie od ósmej do dwudziestej drugiej korzystałem przez dwa dni i nie miałem problemu z tym, że Telefon mi się rozładował. I podsumowując, Desire dwadzieścia Pro jest świetnym średniakiem. Myślę, że jeżeli mieliście kiedyś urządzenie H T C, to na pewno Desire dwadzieścia Pro Was nie zawiedzie i to jest właśnie taki smartfon jak, jak dawne modele H T C, bardzo dopracowany, bardzo ciekawy, jednocześnie rozsądnie wyceniony. Jeżeli nie miałeś nigdy H T C i trochę się obawiasz, to to nie ma czego. To są naprawdę te świetne smartfony, a Desire dwadzieścia Pro potwierdza, że H T C jak mało kto potrafi produkować urządzenia mobilne, telefony komórkowe, smartfony. Ja Wam mogę tylko powiedzieć, że mi Desire dwadzieścia Pro bardzo przypadł do gustu i nie spodziewałem się, że wywrze na mnie takie dobre wrażenie. Bardzo ucieszyłem się na ten test, ponieważ kiedyś sam byłem użytkownikiem smartfonów H T C i muszę Wam powiedzieć, że ten smartfon po prostu trzyma poziom. Jeżeli szukacie urządzenia, które spełni Wasze potrzeby, nie szukacie flagowca, chcecie mieć po prostu smartfon z dobrym aparatem, rewelacyjną baterią, który płynnie działa, to Desire dwadzieścia Pro jest odpowiednim wyborem. Na koniec chciałbym Was zachęcić do komentowania, subskrybowania, zostawiania lajków, a także zaglądania na pełną witrynę P C World kropka p l. Cześć i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.